Miami było w kwarantannie tylko miesiąc oficjalnie. Ja siedziałam 2,5 miesiąca, ja nie chciałam wychodzić do ludzi i też mi to też odbiło się, myślę, też na moim psychicznym zdrowiu, bo ja uwielbiam być w otoczeniu ludzi i przyjaciół i moje te święta były tak smutne. Nie chcę tego przeżyć jeszcze raz. Troszeczkę mi to otworzyło oczy i zrozumiałam, jak chcę, żeby moje życie wyglądało i co jest tak naprawdę ważne. Siedziałam w wielkim domu w Miami i po prostu czułam się tak samotna i nieszczęśliwa. I wtedy zrozumiałam, że po prostu szczęście jest tam, gdzie jest twoje serce i ludzie i to szczęście i serce jest tutaj moje i kocham moich przyjaciół, moją rodzinę. Cieszę się, że wróciłam. Chyba do wszystkich rzeczy w życiu człowiek musi dojrzeć w pewnym momencie i ja się czułam super, gdy miałam 20 lat, gdy miałam w głowie imprezowanie i leżenie na plaży i opalanie się, ale w momencie, kiedy właśnie przychodzi taki okres, że dowiadujesz się, że jesteś chora, że możesz mieć problem z zajściem w ciążę, a bardzo chcę mieć dzieci, bardzo chcę usiąść, osadzić się w jednym miejscu i przestać aż tak dużo latać, tylko mieć swój dom, do którego mogę wracać i rodzinę. Wtedy zastanawiasz się, czy tak naprawdę okej, super miejsce do imprezowania, ale nie do założenia rodziny i po prostu stawiasz inne priorytety. I tak było w moim przypadku. Myślę, że po prostu dojrzewam, tak? Bardzo znacie mnie od wielu lat jako też młodą dziewczynkę i nastolatkę i dzisiaj jestem już kobietą i myślę, że inaczej po prostu myślę.